Z początkiem listopada zakończyliśmy roboty stanu surowego. W stopniu zaawansowanym obecnie prowadzimy prace instalacyjne. Na najbliższą przyszłość, w najbliższe miesiące planujemy rozpocząć montaż ślusarki okiennej elewacyjnej. To jest plan na najbliższe miesiące.
Dziś świętujemy zawieszenie symbolicznej wiechy na konstrukcji budynku. Budowa Symetris Business Park to dowód na to, że łódzki rynek biurowy rozwija się w dobrym kierunku. Miasto stało się bardziej atrakcyjne zarówno dla inwestorów, jak i firm inwestycyjnych poszukujących nowoczesnych powierzchni biurowych. W chwili obecnej prowadzimy zaawansowane rozmowy w sprawie wynajmu powierzchni biurowej w naszym projekcie z potencjalnymi najemcami i w niedługim czasie będziemy mogli przekazać więcej szczegółów w tym zakresie.